Kim jest bohater Poppy Playtime? Czy jest on zabawką, zwykłym pracownikiem, a może jeszcze kimś innym? Na temat postaci, którą gramy w Poppy Playtime, powstało wiele teorii. Jednak to, co odkryłem, myślę, że raz na zawsze rozwiąże tą kwestię. Także zaczynajmy i by the way trwa ciągle konkurs na myszkę Aerox, pierwsza linijka opisu, wpadajcie! A więc tak, zacznijmy po kolei. Na podstawie kartki z pierwszego rozdziału wiemy, że niegdyś pracowaliśmy w fabryce, co prowadzi nas do faktu, iż byliśmy jakimś tam pracownikiem Playtime Co. A skoro tu wróciliśmy, zrobiliśmy to w pewnym celu. Oczywiście kartka mówi, żeby odnaleźć pracowników, którzy zaginęli 10 lat temu. No ale zastanówcie się logicznie, kto wracałby do starej opuszczonej fabryki, w której pracował, by znaleźć kolegów, którzy zaginęli tam 10 lat temu? No jakby to nie ma trochę sensu, jakbym chciał odnaleźć kolegów, nie czekałbym na to aż 10 lat. Z pozoru powrót nasz, można powiedzieć, nie ma sensu. Jednak dopiero po wypowiedzi Mommy Long Legs wszystko zaczyna nabierać większego sensu. Otóż dzięki niej wiemy, że nasza pozycja w firmie nie była byle jaka. A skąd to wiemy? Cóż, Mami nas rozpoznaje, a dostęp do eksperymentów takich jak ona miały tylko wyżej postawione osoby w fabryce. A co więcej, w drugim rozdziale Poppy Playtime możemy znaleźć zjeżdżalnie prowadzące do obszarów, gdzie prowadzono poszczególne etapy eksperymentów. Na tych zjeżdżalniach znajdziemy imiona i nazwiska pięciu najważniejszych osób w fabryce Playtime Co., odpowiedzialnych za cały proces tworzenia ludzkich zabawek. Cała ta piątka jest to tak zwana nasza tytułowa Wielka Piątka, w skład której wchodzi fundator fabryki Elliot Ludwig, którego obsesja na punkcie zmarłej rodziny doprowadziła do próby ich wskrzeszenia przy wykorzystaniu kwiatka maku. Znajdziemy też tutaj imię Stella Greyber, znane już z pierwszego chaptera. Niegdyś myśleliśmy, iż może być to Poppy, jednak okazuje się, że była ona głównym naukowcem, a zarazem szefem stacji gier, gdzie znajdował się nasz pociąg. Jest ona dosyć szaloną kobietą, ponieważ chce, aby dzieci cieszyły się wieczną zabawą, a zarazem sama chciała być wiecznie dzieckiem. Dlatego sądzi, iż przemiana dziecka w zabawkę jest czymś super, o czym w sumie marzy każdy dzieciak. Cóż, może niektóre o tym marzą, ale na pewno nie w tak okrutnych eksperymentach. Wśród imion jest też Lit, czyli szefowa działu innowacji, odpowiedzialna nie tylko za te wszystkie super pomysły zabawek, ale też za wymyślanie nowych sposobów na ulepszanie eksperymentów i kto wie co jeszcze. Czwartą osobą na naszej liście jest Eddie, O którym nie wiemy za dużo. Z dostępnych informacji możemy stwierdzić, iż jest jakimś szefem fabryki, osobą wysoko postawioną, która kontrolowała sytuację w fabryce, ale co dokładniej robił, pozostaje jak na razie tajemnicą. No i finalnie dochodzimy do piątej osoby, czyli no właśnie do nas, czyli naszego gracza. Jego imię i nazwisko nieprzypadkowo zostało zatajnione. Nie chcieliśmy, aby ktoś wiedział, że byliśmy w to wszystko zamieszani. A jaką funkcję pełniliśmy? Cóż, pozostaje nam ostatni dział fabryki, czyli dział produkcji, której byliśmy szefem. Pytanie tylko, za co byliśmy tam odpowiedzialni? Jak myślicie? A po więcej zostaw suba.